Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Hattricka. Tym razem nie będzie nic tu obrabiane. Wrzucam tak jak jest, głos nie poprawiam. Nie chce mi się, nie chce mi się, a muszę się zregenerować i spać. A czy dzisiaj niedziela, trzeba to nagrać, żeby było. I najpierw idziemy do naszych gości. Kajtus. Jak tam u Kajtusa? F C Ronaldo. Siódme miejsce. No i kolejna przegrana. Walczy o te siódme, już na szóste nie ma szans, ale tak jak wiemy, on będzie walczył w następnym sezonie. Zbiera kasę i będzie walczył tak jak ja znowu o wyjście z tej siódmej ligi. A jego główna drużyna, stawiam, że wygrała. Stawiam, że wygrała, bo on już siedem kolejek bez porażki, trzydzieści jeden, no i pewnie. Jeszcze tylko dwie kolejki i czy to już jest pewny awans? Czy, czy nie? Jeszcze raz wygra i wtedy będzie chyba miał już pewny awans, tak, pewny pie-, pierwsze miejsce. Jeszcze tylko jedno, jedno zwycięstwo życzymy mu. A tu widzimy, patrzcie, nie wiem czy graliście w Pegasusa, taka zajebista gierka tu jest po lewej i po prawej stronie i Czuba, Czubasa, też moja bajka z dzieciństwa. Ten sam prawie rocznik, nie wiem czy jesteśmy, e, że tak powiem, rówieśnikami, ale coś koło tego i mamy podobne przeżycia z dzieciństwa, właśnie te gry z Pegasusa i Czubasa. Dobra, idziemy teraz do Łukasza. E, drużyny, którym kibicujesz. Łukasz, co tam u ciebie? Czy on się w tej piątej lidze, lidze utrzyma? Kurczę, przegrana kolejna, no nie, będą baraże. Będą baraże, ale trzymamy za niego kciuki. Nie wiem, jak tam Łukasz ma predyspozycję, co on tam planuje. Zobaczmy sobie historię transferów. Ostatnio dwudziesty drugi szósty. Kurczaki sprzedaje. Hmm, niedobrze, czyli on chce chyba spaść. Sprzedał za pięć, sześć, dziewięć milionów. O kurczaki. Sprzedaże. Czyli on raczej będzie chciał spaść. Szkoda, bo myślałem, że się utrzyma. Ale wraca do szóstej ligi. Chyba że w barażach uda mu się wygrać i się wzmocni. No zobaczymy. Ciekawie się tu robi. Ciekawie. Dobra. Jeszcze idźmy do naszego zawodnika, który prezesa, który gra od niedawna. On trenuje rozgrywanie. O, Kajtus. To będzie? Nie, no bo kto jest? To jest nie. Tak. Słowiański Perun. I, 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 i jak mu tam poszło?
Uuu, w drabince. On też zaczął, też nie, o kurczę, długo gra w tej drabince. Ja dopiero zacząłem, niedawno się skapłem. Właśnie, a propos, co ta drabinka daje? I te, te rozgrywki, bo też sobie w tym zacząłem grać. A ładnie wygrał dwa zero. Super, brawo dla niego. Czyli się umacnia na czwartej pozycji. Zobaczymy, jak kolejne sezony mu się potoczą. I tak, F C Cruciata. Zobaczymy, czy udało się coś tam wygrać. O nie, nawet po wzmocnieniach cztery zero dostałem. I to grubo. A miałem jakieś szanse strzeleckie? trzy, oni sześć. No to zasłużenie przegrałem. Ale tam powoli się buduje skład na wygranie siódmej ligi. Siódmej mówię dobrze, czy ósmej? Siódmej. Siódmej, bo jestem w szóstej. Ten skład zdobędzie puchar. Będzie walczył o zdobycie pucharu. No powoli forma im wskakuje. Tylko pytanie, do jakiej ligi trafię, bo na pewno jestem na spadku. Jeden remis, reszta porażek, dwa ostatnie mecze. I z szóstej ligi spadamy do siódmej i planuję tam siódmą wygrać. Dobra, za, że tak powiem, finanse mamy spoko, sto milionów, a jesteśmy i tak już wzmocnieni. Juventus, finanse tu są prawie parę milionów tylko do przodu. Też trochę mocno się wzmocniliśmy. I grube zwycięstwo pięć do zera. Czy zasłużone? A, z botem graliśmy. osiem strzałów, oni dwa. Pięknie. Nareszcie się rozkulali i wykorzystu-, wykorzystują te akcje, bo tu też fajnie się wzmocniliśmy. E, idzie tu właśnie jakoś tak całkowity jakoś poziom, albo tak środkiem. Kurczę, patrzcie, a ile tu można dostać? dwanaście za strategię, czyli ja tak środkiem nie za bardzo. Nad tą strategią to jeszcze muszę się zastanowić. Dobra, pięknie, a w lidze tu raczej będzie pewne trzecie miejsce, chociaż ten Cebulowo zaczęło grać. Kurczę, z Cebulowem będę walczył w następnym sezonie o, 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 w, zależy kto spadnie właśnie. Bo jak spadną słabe drużyny, to walczymy i tu też chcę walczyć właśnie o wygranie siódmej ligi, czyli dwie drużyny będą walczyć w następnym sezonie o wygranie siódmej ligi. Tak, tu się fajnie wzmocniliśmy. Właśnie udało się znowu coś kogoś kupić. O, zakończone. Milion dwieście. A, to tego Amerykanina to widziałem. Szybki rozgrywanie i trofea wygrał piątą ligę. Fajnie. I patrzcie, tu wszystko i tak kupuję, żeby był zysk. Kupiliśmy go za milion dwieście, a on chodzi za milion osiemset. No i prawidłowo, pięknie.
Dobra. Wyciągnijmy jeszcze juniora. Właśnie. Mecze. O właśnie, kurczaki. dwudziestego siódmego jutro gramy sparring. To wyciągnijmy juniora, to może kogoś przetestujemy. siedem, siedem, czternaście dni temu. Tomasz. Co nam Tomasz powie? Nie ma miejsca. O kurczę, to może to już kogoś promujmy. Nie dołączył. Gotowy do promowania. Może być promowany. Skuteczność przeciętny. Chłopie, kto cię weźmie? O, może być promowany. Tylko kurczę, jeszcze defensywa na solidny nie skoczyła, my jeszcze defensywy nie jedziemy. Właśnie, co ja z nimi zrobię? Nie zdążę bramkarzy wyszkolić. Kurczaki, zobaczymy, jak to będzie. Ty, ale ciebie możemy spromować. Mamy tu kogoś na sprzedaż właśnie. Tu mamy naszych młodych. Zadowalający. Czemu to, co promowaliśmy, nie dołączył? Może ktoś go sprze- kupi za grosza. Nie chce ktoś darmowych juniorów za free? A później może mi napisać, że mojego będzie trenował. Tutaj dośrodkowanie, można mu rozgrywanie pod, pod, podbudować. A gdzie jest ten, co go teraz wzięliśmy? Jeszcze się nie zaliczył? Przecież promowaliśmy zawodnika. Dajmy na wiek. To tak długo to trwa, zanim go tu wezmą? Dwudziestolatek solidny. Defensywa, a jego a defensywę to będziemy kiedyś jechać. To trzymajmy go jeszcze. Tutaj też defensywa solidny. Ładnie, to są chyba nasi. Czyż nie? To jest jakiś kupny. O, o, fantastyczny już jest. Edward jest fantastyczny. No patrzcie, promowałem go, a go nie ma. Co tak długo to trwa? Dziwne. A ten kniać muszę go sprzedać i kupić kać. Przepraszam. Ile? Kiedy on w końcu skoczy? No za jeden. W piątek wskakuje, sprzedajemy go i kupujemy jakiegoś młodego rezerwowego. No niestety jeden będzie obcy, a główny będzie mój, a później już defensorów, co będziemy z juniori, juniorów szlifować i będziemy mieli własną defensywę, bo tu defensywów nie kupiłem i my będziemy rosnąć w siłę w defensywą, będziemy grali z kontry. No na początku może z kontry nie, jak oni będą słabi, ale jak ta defensywa się wzmocni, to będziemy pykać ich z kontry. No ciekawie, tu się to wszystko też zapowiada. Ale teraz tak, F C Krucjata. Jak mówił... Kurczaki, patrzcie.
Józef właśnie. Miałem dziurę w mózgu. Józef mówił, atak to największa, a nie, obroną jest najlepszy atak. No to zagrałem atakiem, tylko dwoma obrońcami, pięcioma pomocnikami i trzech napastników i myślałem, że może każdą sytuację wykorzystają, a dostałem pięć zero. pięć zero w Lidze Narodów. No niestety miałem mniej posiadania piłki, strzałów miałem sześć, oni siedem i te barany grali w trzech napastników i żaden nie umiał wykończyć. No nic, trudno. Liga Narodów w tym sezonie skreślona. Spadliśmy na szóste miejsce, jeszcze dwie kolejki, to może jeszcze na te czwarte, piąte się wbijemy, jakbyśmy je wygrali. Tylko nie powiem, dużo błędów tu zrobiłem. Na przyszłym sezonie postaram się rozegrać to lepiej. My tu już mamy ładną, że tak powiem, rozgrywanie. Za niedługo będziemy zmieniać trening na, na skuteczność. Eee, to, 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 zobaczmy tych rozgrywających. Bo tak, wiecie, dziesiąty, jedenasty poziom mi najbardziej odpowiada, bo jeszcze te pensje są w miarę. I podciągniemy coś innego. No i tu już mamy, widzicie, pensja, a tylko dwa, dwa tysiące, bo to jest nasz zawodnik, albo nie wiem czemu tak niska jest, olśniewający. No to nie wiem, błyskotliwy, światowej klasy max, będę im to, podbiję im to i, że tak powiem, będę kończył to rozgrywanie później po skuteczności podania. No i defensywę i bramkę zrobimy i będziemy mieli własną fajną drużynę. W miarę będziemy też sprzedawać, to może z defensywy kupimy albo bramkarza jakiegoś dobrego za tą kasę. Trenera też tu w przyszłości zmienimy i jeszcze stadion zrobimy trochę większy, bo przychodzi nam, nam tu maksy. A jeszcze chciałem kupić obrońcę i patrzcie, jaki zrobiłem błąd. Miałem do szukania rozgrywania, patrzę, okazja, kupiłem, no i ja cię kręcę i kolejnego do rozgrywania. Ale to nic, bo on poszedł tylko za pół miliona. Przepraszam. Za pół miliona, a jest wart milion. Czyli możemy jeszcze na nim zarobić, tylko niech Korea u nas pogra, albo sprzedajemy innego rozgrywającego, bo mamy już tłum. Jak kolejny skoczy na przynajmniej na ten fantastyczny, bo niestety na... To jest nie fantastyczny, olśniewający musi być, bo niestety na, na tym dziewiątym poziomie oni tylko są warci groszowe sprawy, bardzo groszowe sprawy. No to nic, tak to właśnie wygląda. Jeszcze a, juniora wyciągnijmy. Gracz z pola, tu nic nie płacimy i <laughs> wychodzą lewusi od razu. Właśnie, a ja wyrzuciłem tego, czy promowałem? Przyszedł on już, czy jak?
Dołączyli. Where are you? No i nie ma go. No i o co tu chodzi? Ty, albo jeszcze raz zadzwonimy. Nie mogę już dzwonić, czyli albo go wywaliłem, albo dołączy później. Hej szefie, dobrze znów cię widzieć. Trafił nam się prawdziwy talent. O, jak ten chłopak się nazywa? Chyba Stanisław Ibisz. Twierdzi, że ma szesnaście lat. Jeśli będzie się dobrze rozwijał, ten chłopak ma szansę osiągnąć przeciętny poziom umiejętności defensywy. Bez dalszego treningu poziom umiejętności skuteczno-, skuteczności będzie nędzny. Całkowity poziom jego umiejętności oceniam na słaby. Co, cóż ja mogę rzec? Nie trzeba zgadywać, że ten grajek jest nieprzewidywalny. Jeśli wiesz, jak to wykorzystać, to dobrze. Ty, ale jak, kurna? Talent przeciętny z defensywy? Nie dziękuję. Mam tyle tych skautów, że dzwonię dalej. Gustaw, dawaj. Armatę Gustawa. Szesnastolet, szesnastolatek. G, G, G. Co? Gerard. Kurczę, Gerard. Czyciński. Ostatnio zwrócił na mnie uwagę. Z tego, co widziałem, prezentuje się całkiem nieźle. Bez dalszego treningu poziom umiejętności podań tego juniora będzie słaby. Ciekawe, na ile może wpadnąć. Jeśli dać mu szansę rozwoju umiejętności skuteczności, ten facet może nawet osiągnąć słaby poziom. Nie, trzecia szansa. Wojciech, ty mi dajesz zawsze najlepszych zawodników. Daj mi teraz też zajebistego. Kurczę, nie. Myślałem, że znalazłem ciekawego juniora. Nazywa się Felix Barglik i ma piętnaście lat. Brat Tobiasza Barglika. Który to jest? Tobiasz Barglik, dwadzieścia jeden lat. Gra u nas. Skąd ty w ogóle jest? Właściciel? No bez jaj. A, a jaki to prezes? Z jakiego kraju? Polak. Ty, ten jego brat gra w innym klubie. Ale jaja. Ty może będziesz lepszy od brata. Ten piłkarz prezentuje... Nie, patrząc na jego słaby całkowity poziom umiejętności, to może być piłkarz dla nas. Ten piłkarz prezentuje obecnie kiepski poziom umiejętności dośrodkowania. Jeśli dać mu szansę rozwoju umiejętności rozgrywania, ten facet może nawet osiągnąć przeciętny poziom. No nie mamy nikogo innego. No to dawaj go, dawaj go i sprawdzimy go. Damy go na defensywę, może coś się wyklepie. Zawsze sprawdzimy. A tu pisze? O, fajnie, że to jest, że to jest brat jego. Nie no, fajna sprawa. Niepodobnie, ale <laughs> fajnie to wymyślili. Dobra, mecze. Mamy ten sparring. Dajmy tutaj... Ej, właśnie, a powiedzcie mi, czy na sparingu wchodzi też trening, czy nie? Mhm.
I kto tu najbardziej nie zasługuje? Wiesz co, ty się na razie zmienisz. Ty się zmienisz, a dajmy tego nowego. Defensywa. Nowy, pokaż co tam potrafisz. No i tyle. Ty, a ktoś tu napa-, a, fuck, wzięliśmy napastnika. Dobra, wracasz. A później trzydziestego. Dobra, to też ustalmy ten skład. Tutaj. Nowy, nowy, dobra, rezerwa, skrzydła. Nowego mogę później wytestować na jakichś pozycjach. Dobra. To wszystko chyba. Tak to się prezentuje. Napiszcie, co tam u was, jakie plany. Ciekawe, czy w przyszłym sezonie mam dwie drużyny, które będą uderzały o mistrza. W sumie Olimpia Pawłowice też będzie grała o mistrzostwo <laughs> w Lidze Narodów. Tu zawsze jakieś szanse są, chociaż tu ciężko. Jeszcze po tych błędach, co narobiłem. No ale zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Te rozgrywanie mamy już potężne, będzie jeszcze lepsze. Finanse tu są, że tak jak powiem, jak kot napłakał. Dobra, kończmy tą, tą, tą długą opowieść. Życzę wam dobrej nocy, trzymajcie się.